Dzień dobry, dzień dobry. Zaczynamy dzisiaj dzień pięknie od plaży, jeszcze przed śniadaniem. Jesteśmy w takim małym miasteczku tak naprawdę, Dong Hoi. I powiem wam, że jest tutaj fajny klimat. Bardzo fajny klimat, jest spokój, cisza. Nie ma turystów w ogóle. Bardzo mili lokalsi jak na razie, więc korzystamy. Jest dopiero po 8, ale już się robi naprawdę gorąco. Trochę jest taka wypłowiała flaga i nie wiem, czy jest czerwona, czy czarna. Więc idę poszukać, czy jest tutaj jakiś lifeguard, żeby się zapytać, czy można pływać, bo nie chcę ryzykować. Wiecie, może wygląda naprawdę super, ale już się naczytałem i naoglądałem kiedyś o tym, jak woda może być zdradliwa. A Sylwester, nie wiem, czego tam widzicie, sobie chilluje z trzciną. Słońce bardzo razi, ratownika niestety nie ma, więc może później. Ale zobaczcie, jaki jest kontrast. Ja chodzę w koszulce bez ramionczek, jestem prawie że nagi, a kobitki tutaj chodzą takie w kaskach, w okularach, w maskach, w kurtkach, długich spodniach, skarpetkach i japonkach. A pan właśnie wyciągnął flagę, więc może jednak można pływać. Się zaraz okaże. Wyrzucił ją. Zgłupiałem. <laughs>
I spend my days on dreaming, and I spend my nights being wide awake, fighting off the demons who insist on coming as soon as it starts.
Już? Na razie już. Może jeszcze wrócę. Jest bardzo przyjemna woda. Jest bardzo czyściutka woda. Tylko nudno mi tam samemu. Do kogo gęby nie ma otworzyć. Czekaj, bo wyglądam jak przygłup. Lepiej? Nie wiem, też uważacie, że czasami na przykład jak coś nosicie w jakiś konkretny sposób, to wyglądacie jak idioci, ale jak w inny sposób to samo nosicie, to jest okej, w miarę. Ja tak mam z czapką, jak ją noszę normalnie, że mam tutaj daszek, to mam wrażenie, że wyglądam jak idiota, a jak mam z tyłu, to wyglądam jak pół idiota.
A ja mam centralnie odwrotnie. Jak noszę ją do tyłu, to się czuję jak taki pełny idiota.
No. Uzupełniamy się.
To w ogóle mamy nie nosić czapki, czy nosić i wyglądać jak pół idiota?
No niestety w taką pogodę trzeba nosić czapkę i trzeba nosić okulary.
Ja nie mogę. Ja nie mogę. Kto nosi okulary i wie, jaki to jest w ogóle problem, żeby nosić okulary przeciwsłoneczne, niech da kciuka w górę i napisze w komentarzu, że się ze mną łączy, bo po prostu cały wyjazd nie mogę nosić okularów przeciwsłonecznych, bo stwierdziłem, że nie biorę soczewek tym razem. Głupi ja.
I świeża trzcinka z limonką. Chill out. Jeśli ktoś jest zainteresowany takim przyjazdem nad morze tutaj, gdzieś, gdzie jest mało turystów w Wietnamie, to Dong Hoi znajduje się tak prawie centralnie pomiędzy miejscowościami Vinh i Hue. To jest centralny Wietnam. My mamy tutaj stop głównie dlatego, że nie chcemy mieć podróży na południe takiej długiej, więc sobie ją rozbijamy na krótsze przystanki i okazuje się, że to jest naprawdę bardzo fajne miejsce i bardzo się cieszę, że tu przyjechaliśmy. Plaże są naprawdę bardzo ładne, bardzo, bardzo dużo tych plaż jest. W ciągu dnia nie ma na nich praktycznie w ogóle ludzi, a są tu knajpeczki, gdzie można sobie kupić kokosa, trzcinę cukrową po lokalnych cenach. Także myślę, że jakbyście mieli ochotę na takie wakacje w słońcu gdzieś nie przepłacając i doświadczając innej kultury, to jest naprawdę bardzo fajna miejscówa. Byłbym w stanie ją polecić komuś na wakacje, jeżeli ktoś chce po prostu się pyczyć na plaży. To nie jest tak ciężko dojechać, chyba nawet można tu przylecieć samolotem gdzieś blisko. Można lecieć do Vinh z Hanoi.
Tu jest lotnisko. Przecież wczoraj koło niego jechaliśmy i lata właśnie przed chwilą też patrzyłem na stronę lotniska.
Ale nie wiem, czy tam coś lata.
Z Hanoi można przylecieć.
Aha, no to jak tu można dolecieć z Hanoi, no to super. Te samoloty lokalne tutaj to są naprawdę groszowe sprawy, jeszcze bardziej niż Ryan w Europie. A zakwaterowanie jest naprawdę bardzo fajne, więc jeszcze wam pokażemy i powiemy, ile nas kosztuje ta przyjemność. Jest taka zupa w Wietnamie, która nie dawała nam spokoju w Polsce. Nawet jak byliśmy tutaj poprzednim razem, to myśleliśmy przez cały czas o tym, że jak to jest, że tylko w jednym regionie Wietnamu jest taka pyszna zupa z dyni. I teraz znaleźliśmy ją wreszcie pierwszy raz. Wygląda na taki prawdziwy krem, taka jak pamiętamy. I pachnie tak samo. No i to jest, słuchajcie, to. To jest właśnie taka, jaką pamiętamy, która była w górach na północy w Sapa i w ogóle w tej północnej części Wietnamu. Pychota. Więc kawa, zupa dyniowa i odprężamy się, gdy na dworze jest 40 stopni i trzeba się chować pomiędzy 12 a 16. A w ogóle to coffee shop z misją, bo mają bambusowe rurki i w ogóle nie chcą zanieczyszczać środowiska plastikiem niepotrzebnym. Grzegorz ma taką inną, ja mam już zrobioną, a Grzegorz zamówił taką, którą się samemu robi.
Twoja to jest kawa z Hanoi, tak? To jest Cafe Hanoi chyba się nazywa.
Albo Saigon.
Albo Saigon. Saigon, tak. I kwestia jest taka, że jego jest już wymieszana. I z tego, co czytałem, właśnie tutaj mają takie różne informacje w tym coffee shopie, gdzie jesteśmy. To dlatego, że przez to, że Saigon jest takim żywym miastem, przyspieszało to proces kupowania kawy. I tyle. <laughs> Taka jest różnica.
Ale zupa jest po prostu przemega. Zupa krem z dyni, marchewki i z malutkimi kawałkami mango. Do tego jeszcze trochę pieprzu i soli i słuchajcie, niebo w gębie, naprawdę nie spodziewałem się, że to mango będzie tak super się komponowało z resztą tej zupy. Pierwszy raz jemy z mango. Brzmi bardzo niewietnamsko, ale dla nas to jest jeden z takich kluczowych, jedno z kluczowych dań wietnamskich.
W ogóle zobaczcie na tego burgera. Wow. Kosztuje 3 dolary. Niecałe chyba nawet. Niecałe. 2,5 dolara. Wygląda wyczepiście. A jak o wow, jaka ładna bułka do tego. Smaczny? <laughs> Rozumiem, że tak.
Czekolada, kokos, a to chyba wanilia. Mhm. Arbuzik, patrzcie, jaki on jest czerwony. I do tego passiflora. Pewnie kwaśna jak cholera.
Teraz się okaże. Kwaśna, ale nie tak bardzo jak ta ostatnia, którą jedliśmy, więc dobra, bardzo dobra. Myślę, że można ją fajnie na lody położyć i mieć jako sos.
Przyszliśmy się ogarnąć po śniadaniu naszego hotelu i wysiadł nam prąd. Akurat jak byłem pod prysznicem, a tutaj jest elektryczny grzejnik, więc był zimny prysznic, ale damy radę. I przyszedł gościu naprawiać to, bo się okazało, że problem jest z tym takim, co się wkłada kartę na przykład, żeby włączyć prąd w pokoju. To jest taki włącznik, jak to się mówi, taki jakby przełącznik, że musisz wsadzić tam tą kartę, żeby zaczął działać prąd. No nieważne. To nie działało, więc nie było prądu. Przyszedł gościu, nie mógł tego naprawić. Przyszedł drugi gościu, nie mógł tego naprawić. Zaczął, że tak powiem, śrubokrętem walić w ścianę, żeby to się tam coś naprawiło, nie wiem. Nagle prąd wrócił bez włożonej karty, a nasza lodówka zaczęła wykonywać takie odgłosy, jakby miała zaraz wybuchnąć, więc najważniejsze jest to, że kolega w końcu się poddał, zostawił tak wsadzony kawałek ten klucz, ale generalnie prąd działa i będzie działał nawet jak nas nie ma. Także sprawa rozwiązana, po ich niemu, ale rozwiązana. A chciałem wam pokazać właśnie nasze standardy w pokoju. Także jest lodówka, czajnik, tam jest Grzegorz.
Nie w standardzie.
Jak widzicie, dużo, dużo miejsca w ogóle. Jest stoliczek, lampeczka. Tam jest duża szafa.
I łazienka też taka całkiem duża, spoko, czysta. Widać, że to jest nowe budownictwo, jest ciepła woda, jest klimatyzacja. Ten telewizor tutaj jest bardzo mały jak na Azję. Pierwszy raz mamy taki mały telewizor, ale i tak z niego nie korzystamy. I ten hotel kosztuje 400 tysięcy dongów za noc. Prawda?
Tak.
Tak.
Nie wiem, ile to jest. Ale nie jest to jakaś fortuna. Mimo że brzmi jak spora kasa.
Wydać pół miliona w godzinę to nie jest problem w Wietnamie.
No nie, zdecydowanie. Nawet milion wydać można od tego.
I spend my days on dreaming, and I spend my nights being wide.
Kilometry. I w tą stronę, i w tamtą stronę. Kilometry. I nie ma na nich nikogo.
I think I lost my way while I
No, patrzcie, jakie ładne muszelki tutaj leżą na tej plaży. Szok. To taka trochę jak z małej syrenki chyba, nie?
May the bridges suffer like the way. Though it hurts inside, I can't stay. Smoke from my past rise higher. I know that my world is on fire.
Na bank tu coś jest, bo czuję, jest ciężka strasznie.
Even though it hurts, I can't stay.
Tu jest taka miejscowa, że właściwie przez to, że nikogo tutaj nie ma, chyba jest tutaj sporo krabów albo czegoś, bo tutaj widać co jakiś czas, co paręset metrów rybacy coś tam dłubią w tym piasku. Myślę, że chodzi tutaj o kraby. Tamten pan ma taką długą dzidę z taką siatką i ta dzida dłubie w wodzie. O, możecie zobaczyć, jak pan dłubie. No powiem wam, że jest tutaj przepięknie, naprawdę. Grzegorz lata dronem, a ja eksploruję i jestem pod wielkim wrażeniem, bo mimo tego, że jest tu trochę śmieci, to jest naprawdę pięknie. Naprawdę jest przepięknie. Dawno nie widzieliśmy też takich szerokich plaży, a poza tym w Tajlandii one wszystkie są zabudowane i zahotelowane, zagospodarowane. A to jest taka prawdziwa dzika plaża, trochę mi się z Filipinami kojarzy.
Tak sobie jedziemy wzdłuż tych wydm i wiecie co? Sylwester mówi, że jest przyjemnie. Dla mnie trochę mniej przyjemnie, bo jest trochę wyboista droga z dużą ilością dziur, więc muszę się skupić na drodze. Natomiast tyle, co sobie spojrzę gdzieś na boki, to jest naprawdę ładnie, jest przyjemnie. Słońce trochę świeci, trochę za chmurami i jest przyjemna bryza. Ale dojechaliśmy koniec końców do takiej, no do wsi jakiejś. Są murowane domki, nie ma problemu. Żaden z nich nie jest chyba pomalowany. I usiedliśmy w takiej popularnej właśnie tutaj nad wodą jakiejś jadłodajni. Podejrzewam, że tutaj wieczorem jest multum ludzi i jedzą wszystkie owoce morza. No ale usiedliśmy zrelaksować się <clears throat> z puszeczką coli, bo to było w sumie jedyne, co mieli, co by nas w tej chwili zadowoliło. Ewentualnie piwo, aczkolwiek nie piję i nie prowadzę. Jest tutaj bardzo przyjemnie lokalnie, strasznie dużo łódek rybackich, więc myślę, że tutaj mogą mieć dobry, świeży seafood wieczorem. No kurde, szkoda, że musimy zaraz wracać, żeby przed zachodem dojechać do naszego miasteczka. Ale co, jesteśmy tak z 15-20 km od nas, nie? Także ni to blisko, ni to daleko. Na skuterku po takiej drodze jedzie się, myślę, że z godzinę. No ale cóż. Uroki po prostu wietnamskiej wsi zawsze do nas przemawiają, więc zawsze z chęcią wybierzemy się po prostu w taką siną dal, wskakujemy na skuter, nie wiemy gdzie jedziemy i jedziemy po prostu przed siebie. I to są zawsze nasze najlepsze dni, najprzyjemniejsze. Bo tak dla przykładu wczoraj sobie zaplanowałem, że chcę pojechać w to konkretne jedno miejsce, bo tam na mapach Google'a znalazłem, że jest na tyle ładny teren, że jak pojedziemy, to będzie zarąbisty widok, będą zarąbiste szoty. I dupa z tego wyszła, bo z wszystkich stron była droga zamknięta do tego miejsca. Wyjechał jakiś gościu z armii z wielką strzelbą i powiedział, żeby tam nie jechać. No to jak mi gościu ze strzelbą mówi, że mam tam nie jechać, to tam nie jadę. Nie wiem jak wy, ale ja na pewno nie jadę. Taką mamy imprezę z Coca-Colą i remont obok. Taka imprezownia. Tak, drinki w bardzo przystępnych cenach, a co najśmieszniejsze, piwo jest mega drogie tutaj, więc podejrzewam, że to wszystko są całe kraty piwa albo kegi, bo za takie pieniądze to się można nieźle uchlać.
I nie zaczeka, aż nagram. Nie zaczeka, musi zeżreć od razu.
Co ja poradzę, że takie dobre?
Przyszliśmy do wietnamskiej kawiarni, dostaliśmy mrożoną kawę na słodko, w ogóle Milano Coffee, ale kawa wietnamska, więc spoko. Mamy herbatkę jaśminową i w piekarni kupiliśmy sobie takie piękne babeczki. A to jest chyba... Czekajcie, muszę powąchać. No to jest taki cupcake, ciasto drożdżowe. Chyba myślałem, że to będzie bananowe, ale... Dobra.
W tym chyba są jakieś owoce nawet, czego się nie spodziewałem. Ale takie trochę inne niż babeczki, które w Europie zazwyczaj jemy, bo one są takie bardziej... Te są takie bardziej twardawe, mają gęstsze są, o tak bym to nazwał. Smaczne. Powiedziałem, żebyśmy odeszli od ulicy, bo jest zarąbiście głośno, natomiast okazało się, że tutaj przy rzece, na promenadzie też jest mega impreza. Dopiero musiałem poczekać, aż miniemy, nie wiem, czy to jeszcze widać tam za mną. Normalnie gość na flecie gra z mikrofonem, wielka biba. Wszyscy piją, jedzą, bawią się, śmieją, wrzeszczą dzieci. A my tym akcentem kończymy tego vloga z mieściny Dong Hoi. Całkiem przyjemnie tutaj. Fajnie się spędziło kilka dni chillując. Ale czas ruszać dalej, bo nas czas goni. Mamy coraz mniej czasu już w Wietnamie. A jeszcze chcemy dużo zrobić i zobaczyć. Także żegnamy się z wami i widzimy się w następnym filmie.
Kciuki do góry i subskrypcje i napiszcie nam w komentarzach, czy wam się podoba. Idziemy?
Idziemy.
Tak.